Interesują się bardzo mocno. Co ciekawe, z naszych badań, które wspólnie z Martin Jacobs przeprowadziliśmy, wynika, że większość rolników nawet uważa swoją wiedzę za bardzo wysoką. To cieszy, super. Co prawda, jak wchodzimy głębiej, z tym bywa już troszeczkę różnie. Natomiast ewidentnie widać, że to jest już duży biznes. Ta, ta część działalności rolniczej bardzo się interesuje swoimi finansami, swoimi w ogóle finansami, szuka wiele informacji na rynku, szuka wśród, wśród innych banków, instytucji, to, to, to bardzo cieszy. Wygląda też to dosyć ciekawie, jeśli patrzymy na różne rodzaje produkcji. Zdecydowanie produkcje, które mają cykliczność częstszą, czyli produkcja mleka, tutaj rolnicy wykazują jeszcze większe zainteresowanie niż produkcja roślinna, która faktycznie ze względu na sezonowość powoduje, że te piki zainteresowań są właśnie raczej rzadsze i wynikają ze specyfiki działalności.